Cześć wszystkim, z tej strony Sims Scapes i dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z budowania domku dla Shreka. Jak widzicie, te obiekty na zewnątrz to są obiekty z debuga, które po prostu miały troszkę mnie podnieść klimat i mam nadzieję, że Was też również. Część z nich po prostu będę też wykorzystywać do tej budowli, ale no debug jest bazą. Jakby ktoś nie wiedział, debug to są obiekty z otoczenia gry, czyli właśnie te wszystkie tam krajobrazy i ich standardowo nie mamy w trybie budowania, ale po prostu za pomocą odpowiednich kodów możemy po prostu je mieć odblokowane i normalnie je znaleźć, lub też po prostu mody, które nam od razu umożliwiają po prostu po włączeniu trybu budowania te obiekty tak jak każdy inny. I jak widzicie, <laughs> to była dość pracochłonna budowa z zewnątrz, ale chciałam oddać jak najbardziej ten klimat. Z tego co pamiętam właśnie w filmie, to jakby ten dom Shreka tak jakby był na dole drzewa, albo właściwie korzenia drzewa i otoczony taką roślinnością i też w ogóle porośnięty nią, może nie aż tak bardzo jak u nas, ale no pamiętajmy, że to jest gra i nie da się wszystko tak stuprocentowo odwzorować. A tutaj co widzicie te znaki, jak i również wierzba, to tak kojarzy mi się, że ta wierzba właśnie była tak po lewej stronie, a te znaki tak były też, że miały odstraszać tych ludzi, żeby wiecie, nie przychodzili i nie walczyli z nim, bo on jednak chciał sobie tak spokojnie w swoim bagienku i nie przejmować się po prostu.
Zastanawiam się, czy to właśnie jest lepsze, takie bardziej shrekowe. Jak właśnie to tak wyrzucimy. Jest zgłębienie, jest zgłębienie. Dobra, daję tą wodę zostałą i pomalujemy sobie o tym. Tak. Nie. O. I jeszcze, żeby troszkę to zblendować. Jakaś ławeczka by się przydała, żeby gdzieś można było usiąść, ale ławeczka mam na myśli właśnie jakaś bardziej kłoda, może palenisko. Jakby Shrek miał śmietnik, to byłby śmietnik. Ma coś takiego, nie? Bardziej.
I skrzynka pocztowa. I bym jeszcze mu jakąś tam dróżkę. Ej, i właściwie to wtedy możemy tu dać tą skrzynkę. No takie to nie ten klimat. No tak. O. Dajmy więcej tych komarów. Można je gdzieś też nawet pochować. Bez przyłącza.
Tutaj starałam się używać obiektów, które działają bez przyłącza. No mamy taką opcję, że zaznaczyć sobie, że widzimy same takie obiekty, które oczywiście potrzebują tego przyłącza, a wydaje mi się, że no Shrek elektryczności nie miał, więc no i zawsze sobie można dodać takie wezwanie parceli, żeby po prostu tego przyłącza nie było.
Dali mu jedno tu i drzwi tu właśnie. Ej, tu musimy jeszcze wyprostować. O, takie dajmy zasłony. Jakie blaty dać? O. Zrobię to przecież. Ej, to jest dużo lepsze oświetlenie niż to. Troszkę też zmniejszmy, bo to jest za duże. Ale to jest 100 razy lepsze jest oświetlenie. Drewno. W ścianę wrzucić. A mamy całe takie zrobić drewniane? Mamy. No i mega. I to od razu dajmy to ciemniejsze. Myślę, że nie będzie problemu. Żeby się jakoś troszkę odznaczało, że to jest podłogą, a to ścianą. Coś tu mieliśmy bez przyłącza. Rękodzieło bez przyłącza. Stół stolarski. Można coś tam tak zarabiać? Nie, nie wiem. Czy Shrek coś takiego robił? No, nie robił, ale może niech coś ma z tego życia. Niech sobie może zacznie robić.
O, dajmy. Prywatna posesja. Nie wolno łowić mi tutaj ryb. Ej, ale fajnie, on się otwiera. Nie wiedziałam. Uuu, lala. To, że są ryby, tak? Takie... Ej, ej. To idealnie tutaj. Tu ustawiam. Że się suszą czy coś. Ej, ja nie wiedziałam, że jest taki jeszcze wersja bardziej rozwalonego. Czad. A my dalej ogarniemy tutaj w środku. Zamiast wanny prysznic. Nie, no niech będzie to wanna, żeby wiecie, dzieci na przykład mogli mieć czy coś, jakby później mieli. Albo jakby coś zwierzątko tutaj. Duże, niech mają. Żebliczek. Powiedzmy, że znaleźli takie na śmietniku czy coś. U. T. Tylko za duże. No. No tak, ten problem. Niech mają jakieś urządzenia. On takie rzeczy do kuchni. O, gdzieś tu schowane. O, koszomiski to jest idealne. Nie, to tak wtedy się pusty robi. Tu. Tylko miski niech będą. No, może być taki bryczek. To jadalnia. To na pewno. I ciemnobrązowy kolor. Dobra. To jakby mieli jakieś gości czy coś. Oznaczenia sceny? Tak. No, dajmy plan. Albo bardziej przy zlewie. Coś takiego.
Shrek już z pioną wprowadzony i mam nadzieję, że Wam się podobał film i że jeszcze coś zobaczycie u mnie kiedyś na kanale.